Aladyn powrócił.
Udała się niespodzianka?
W nowym filmie Walta Disneya czeka cię mnóstwo przygód
Aha, jasne, to draństwo jest zaraźliwe.
i spotkanie z ulubionymi bohaterami.
Teraz jesteśmy jak ta rodzina.
Wyłącznie na kasetach wideo. Powrót Dżafara.
Jestem wolny!
Dżafar opętany jest żądzą zemsty.
Zaplanowałem dla niego taką jakby niespodziankę.
Aby go pokonać, Aladyn musi użyć całego swojego sprytu.
Musimy go z tego wyciągnąć!
U jego boku staną Jasmina, Jago i potężny dżin.
Tęskniliście?
Do tego pięć nowych, cudownych piosenek. To wspaniały film dla całej rodziny.
Bo przyjaciół stracić to naprawdę grzech.
Wyłącznie na kasetach wideo.
Jak nowy!
Walt Disney. Powrót Dżafara.